Cześć, mam na imię Agnieszka, witam Was na kanale podlewane.pl. Dzisiaj wraz z Pawłem Nowaczykiem, jednym z opiekunów kolekcji w Arboretum Wojsławice, opowiemy Wam o araukarii chilijskiej. Zapraszamy do oglądania. Araucaria araucana, czyli araukaria.
Araukaria chilijska, albo też małpi ogon, małpie drzewo, drzewo małpiego ogona. Czasami też kiedyś słyszałem taką nazwę drzewo Inków, choć w zasadzie tutaj to już nie wiem, chyba jakiś nadwymysł komuś przyszło.
Jak myślisz, do ilu w Polsce metrów może dorosnąć taka araukaria? Już jest wielka, prawda?
Znaczy to jest stosunkowo młody okaz, ja myślę, ile on ma, z 5 metrów z kawałkiem, może 6?
No, 5-6, myślę, że tak.
Ale słyszałem o takich okazach tutaj w Zgorzelcu, że one mają gdzieś około 15 metrów wysokości. Słyszałem również o takim okazie we Władysławowie, gdzie tamten okaz rzeczywiście no, jest wielkości potężnego świerka, gdzieś około też tych 20 metrów ma i bardzo już potężny pień. To są warunki takie, jak ta araukaria lubi, czyli jest dużo wilgoci, jest dosyć ciepło i też nie ma gwałtownych skoków temperatury.
Tak, pień ma taki do pewnego momentu gładki, a od pewnego momentu cały pień porastają takie igły, prawda? Bo
To tak samo jak i nasze świerki. Nasze świerki, jak mamy chociażby na święta, tak, gdy ubieramy choinkę, to też widzimy, że pień też jest porośnięty igłami.
to pień jest też, tylko tutaj rzuca się to bardziej w oczy, ponieważ te igły są takie grube, prawda?
Też takie sterczące i dosyć ostre, tak? Gdy spróbujemy dotknąć, no to jednak musimy uważać, żeby się nie pokłuć. To też jest takie naturalne zabezpieczenie tej rośliny przed zgryzaniem. Choć też ta popularna nazwa drzewo małpiego ogona, czy małpie drzewo, bierze się stąd, że rzeczywiście no w jakiś sposób może przypominać tą, dokładnie te wygięty taki, trochę jak świerk wężowy, trochę jak świerk virgata, może przypominać rzeczywiście tak jakby małpy na tym drzewie siedziały i te ogony spuszczały.
No te pędy takie wygięte. Tak. Ogromne drzewo, czyli raczej na słoneczne stanowiska, prawda?
Tak, na stanowiska słoneczne, ale dosyć mocno osłonięte. To często właśnie możemy się spotkać z takim stwierdzeniem, że ta araukaria owszem miałem w ogrodzie, ale z jakiegoś powodu mi wypadła, z jakiegoś powodu ta uprawa się nie udała, skończyła fiaskiem, niepowodzeniem.
No bo troszeczkę nie jest z naszego klimatu też, prawda?
I no to jest zupełnie nasz klimat. Chile, no to Ameryka Południowa, prawda? Pasmy góry, pasma górzyste, gdzie ona naturalnie występuje. Ale araukaria potrzebuje dosyć osłoniętego stanowiska i okrywania, szczególnie w młodości, no i też dosyć żyznej, dosyć zasobnej gleby, aby rzeczywiście dobrze rosła i wskazane jest ściółkowanie też korzeni i kopczykowanie i okrywanie włókniną, jak ta roślina jest młoda. Z czasem ona też zaczyna nabierać tej odporności, ale te pierwsze 4-5 lat, albo po prostu tak długo, jak jesteśmy w stanie do niej sięgnąć, to tak długo warto pomyśleć o jej zabezpieczaniu.
A jeżeli chodzi o podlewanie?
Podlewanie, znowu, jak z każdą rośliną, w momencie posadzenia, przez ten pierwsze kilka miesięcy, gdy taką roślinę posiadamy w ogrodzie, no to warto ją w miarę regularnie podlewać, ale też pamiętajmy, że to jest roślina terenów górzystych, czyli w górach też rzeczywiście ta woda, jest jej dużo, ale spływa, tak?
Spływa, czyli nie wsiąka.
Nie stagnuje, nie robi takiego nawarstwienia, nie robi bagna, więc też ta roślina nie znosi mieć wody stojącej, nie znosi gleb gliniastych, mocno takich właśnie z bardzo dużą ilością wilgoci, bo po prostu wtedy te korzenie mogą zagniwać.
A jak myślisz w naturze, do jakiej wysokości w swoim klimacie ona może dorosnąć?
No wiadomo, że w to, co tutaj osiągniemy, nawet te największe okazy, to nigdy nie będzie to, co w naturze. W naturze no to pewnie 35, podejrzewam, że nawet i 40 metrów mogłaby osiągnąć. Słyszałem nawet o takich źródłach, które podawały, że to było 50 metrów wysokości. Też te same źródła mówiły o takich okazach, które miały nawet i 1,5 albo i 2,5 tysiąca lat. Czyli na pewno też pamiętają dużo na tej ziemi, co się wydarzyło.
A jeżeli chodzi o, czy ona ma jakieś zastosowanie, czy na przykład w jakiś sposób korzystają z niej zwierzęta bądź ludzie?
Znaczy ludzie to raczej, jeżeli chodzi tylko o aspekt taki typowo dekoracyjny, a przynajmniej my nie słyszeliśmy o tym, żeby rzeczywiście miał jakieś takie zastosowanie, czy kulinarne, jak to mają rośliny, czy lecznicze.
Mhm.
Mają takie bardzo duże szyszki przypominające głowę człowieka i nasiona z tych szyszek wyłuskują ptaki, papugi, które naturalnie właśnie na terenie Chile występują, no i to jest ich naturalny pokarm.
Ale w Polsce takich szyszek raczej nie zawiązują. Czy zawiązują, czy się zdarza?
Znaczy to też jest efekt coraz cieplejszych lat i możemy obserwować, że na tych araukariach zaczynają pojawiać się te szyszki. Nie słyszałem, żeby były płodne, żeby ktoś wysiewał. Raczej się praktykuje wysiew nasion pochodzących z importu. To też jest taka fajna historia, że dawniej ta araukaria jednak nie była aż tak popularna, nie była aż tak dostępna.
Tak, teraz się staje coraz bardziej popularna.
Teraz w zasadzie, czy to w internecie, czy w centrach ogrodniczych taką araukarię możemy z większym, mniejszym problemem kupić, czy zamówić. A wynika to z tego, że te nasiona są bardzo mało żywotne. To jest kwestia kilku tygodni i te nasiona całkowicie zamierają po dojrzeniu. A przez to, że transport lotniczy bardzo intensywnie się rozwinął, możemy mieć róże z Ekwadoru czy z Kolumbii, to dlaczego nie nasiona araukarii w Holandii, czy w Polsce, czy w jakimkolwiek innym miejscu na kuli ziemskiej?
Dokładnie.
Więc szybko te nasiona są poddawane odpowiednim zabiegom, Wysiewane, a też przez to, że tych nasion jest coraz więcej, jest tego masa, również i ta roślina, ten gatunek stał się coraz bardziej dostępny.
I tym optymistycznym akcentem, mając nadzieję, że pokusicie się o uprawę araukarii, żegnamy się z Wami i zapraszamy Was do oglądania kolejnych odcinków.
Do zobaczenia.
Cześć!